There's no easy way out of this mess.
Nie ma żadnego łatwego wyjścia z tego bałaganu. Nie ma żadnego łatwego sposobu na powstrzymanie upadku chrześcijaństwa w zachodnim świecie.
There's no easy way to stop the decline of Christianity in the Western world. It's gone too far for too long.
To zaszło za daleko przez zbyt długo.
We've been sold down the river by our own leaders.
Zostaliśmy sprzedani w nurt rzeki przez naszych własnych przywódców. Żadnego prostego wyjścia z tego zamieszania.
No easy way out of this mess. All the programs and hypes and gimmicks in the world will never, never, never bring a harvest of souls.
Wszystkie programy i szumy, sztuczki w tym świecie nigdy, nigdy, nigdy nie przyniosą żniw dla dusz.
That takes rain.
To wymaga deszczu.
The rain has stopped.
Deszcz przestał padać.
Why has it stopped?
Dlaczego przestał padać? Z powodu grzechu.
Because of sin.
Tak, z powodu grzechu społeczeństwa.
Yes, because of the sin of society,
Ale więcej niż to, z powodu grzechu Kościoła.
but more than that, because of the sin of the church.
I dopóki nie zajdzie upamiętanie tutaj, tutaj i tutaj, nigdy nie zajdzie upamiętanie tam.
And until there's a repentance in here, in here, and in here, there's never gonna be a repentance out there. Why has the rain stopped?
Dlaczego deszcz przestał padać?
Why is America declining?
Dlaczego Ameryka upada?
Why is Britain declining?
Dlaczego Brytania upada?
Why is Australia and New Zealand?
Dlaczego Australia i Nowa Zelandia?
Why are we declining morally and spiritually, even politically and economically?
Dlaczego upadamy moralnie i duchowo, nawet politycznie i ekonomicznie?
Why are we declining?
Dlaczego upadamy? To nie jest głównie wina pornografistów czy sutenerów, czy dealerów narkotyków, czy homoseksualistów, czy aborcjonistów.
It's not the, primarily the fault of pornographers or pimps or drug dealers or homosexuals or abortionists. Not primarily them.
Nie głównie ich wina. Głównie jest to moja wina,
Primarily it's my fault because I have the gospel.
ponieważ mam Ewangelię. To moja wina, ponieważ mam Ducha Świętego.
It's my fault because I have the Holy Spirit.
To moja wina, ponieważ znam prawdę i mam przesłanie, które może poczynić różnicę.
It's my fault because I know the truth and I have the message that can make the difference.
To nasza wina, ponieważ Kościół na Zachodzie jest Laodyceją, ponieważ jesteśmy letnimi chrześcijanami, ponieważ ufamy w to życie, ten świat, bardziej niż ufamy w Jezusa.
It's our fault because the church in the West is Laodicea, because we're lukewarm Christians, because we're trusting in this life and this world more than we are in Jesus.
To dlatego jest to nasza wina.
That's why it's our fault. Look at our church today.
Spójrzcie na nasz Kościół obecnie.
One scandal after another, one minister after another caught in bed with somebody's wife, one minister after another caught swindling money.
Jeden skandal za drugim, jeden posługujący złapany w łóżku z czyjąś żoną, jeden posługujący przed sądem za wyłudzanie pieniędzy. To jest to, co widzi świat.
That's what the world sees. Hocus pocus magicians that look more like magic shows and mass hypnosis than like the real power of God's Spirit we see in the book of Acts or the Gospels.
Magicy hokus pokus, którzy wyglądają jak pokazy magiczne i masowe hipnozy, zapierając się prawdziwej mocy Ducha Bożego, którą widzimy w dziejach apostolskich czy Ewangeliach.
That's why we're in trouble.
To dlatego mamy problem.
That's why there's no rain.
Dlatego nie ma deszczu.
And the first thing those who are gonna make it rain have to realize is the reason it's not raining.
Pierwszą rzeczą dla tych, którzy sprawią, że będzie padało, jest zrozumienie powodu, dla którego nie pada.
It's not raining because of sin, because of my sin, and because of yours.
Nie pada z powodu grzechu. Z powodu mojego grzechu i z powodu waszych. Ci, którzy sprawią, że będzie padać, będą ludźmi nie bojącymi się iść do Kerit.
Those who would make it rain will be the people not afraid to go to Kerit. They'll not be fenced in or bound by tradition or institutions.
Nie będą związani czy spętani przez tradycje czy instytucje.
They won't be people who are gonna try to put new wine in old wineskins.
Nie będą to ludzie, którzy będą próbowali wlać nowe wino do starych bukłaków.
They know it won't work.
Oni wiedzą, że to nie zadziała.
They'll go where God tells them, do what God tells them, and trust God to provide for them in ways that might not be acceptable to them.
Będą robić to, co Bóg im mówi. Zrób to, co mówi Bóg i zaufaj Bogu w zapewnieniu tego przez drogi, które mogą być nieakceptowalne dla ciebie, ale będą przez Boże pozwolenie, gdy będzie to mieć miejsce.
But it will be the provision of God when it happens.
They're gonna be people who are not afraid to be purified.
Będą ludzie, którzy nie będą bać się zostać oczyszczeni.
People who will go to Zarephath.
Ludzie, którzy idą do Zarafat. Ludzie mający wolę zobaczyć, jak ich osoby, o które się troszczyli i które kochali, nie żyją z wiarą, że zostaną zbudzeni z martwych w czystości.
People who are gonna be willing to see the things that they've clung to and loved and cared about, those things die. In the certain faith that those things will be resurrected in purity. It will be difficult.
To będzie trudne. Ale nieważne, jak trudne to się staje.
But no matter how difficult it gets, I promise you,
Obiecuję wam,
there'll be oil in the jar
będzie olej w dzbanach i mąka w naczyniach.
and flour in the dish. And when the Lord giveth, he taketh away.
I gdy Pan to da, odbierze, ale gdy odbierze, oddaje podwójnie i potrójnie i dziesięciokrotnie.
But when he taketh away, he giveth back double and triple and tenfold. And then those people who are purified, they'll go to Carmel.
Wtedy ci ludzie, którzy zostają oczyszczeni, idą do Karmel, stają przeciwko kobiecie Jezebel, stają przeciw fałszywej religii New Age i masonerii, i homoseksualizmowi, i rzymskiemu katolicyzmowi, i islamowi.
They'll stand in front of the woman Jezebel. They'll stand in front of false religion and New Age and Freemasonry and homosexuality and Roman Catholicism and Islam.
I stoją naprzeciw kapłanów Baala, tych, którzy śmią nazywać się posługującymi Ewangelii, którzy idą na kompromis z tymi rzeczami.
And they'll stand in front of the priests of Baal, those who dare to call themselves ministers of the gospel who compromise with this stuff. There'll be a conflict.
Będzie konflikt i ci ludzie wygrają.
And those people are gonna win. Those troublers of Israel are gonna make it rain.
Ci, którzy kłopoczą Izraela, sprawią, że będzie padało. I będzie padać, padać i padać.
And it's gonna rain and rain and rain.
Czy chcecie, by padało ponownie w zachodnim świecie?
Do you want it to rain again on the Western world? Do you want it to rain again in America?
Czy chcecie, by padało znów w Ameryce? Czy chcecie, by padało ponownie w Brytanii?
Do you want it to rain again in Britain, in Europe, in Australia, in New Zealand, in South Africa?
Europie? Australii? W Nowej Zelandii? Południowej Afryce?
Well, if you want to rain again, God's looking for people just like you and just like Elijah.
Jeżeli chcecie, by padało znowu, Bóg szuka ludzi takich jak ty i takich jak Eliasz.
If you want it to rain,
Jeżeli chcecie, by padało,
we have to go to Kerit.
musimy iść do Kerit.
If you want it to rain, we have to go to Zarephath.
Jeżeli chcecie, by padało, musimy iść do Zarafat.
If you want it to rain, we have to go to Carmel.
Jeżeli chcecie, by padało, musimy iść do Karmel.
Do you want to come with me?
Czy chcecie iść ze mną?